Dzień dobry, witam Was kochani, jak zwykle z mojego małego saloniku w Wiedniu. Bardzo się cieszę, że znowu mamy okazję spotkać się na moim kanale wszyscy razem. Jutro jest 14 luty, Dzień Świętego Walentego. W Turcji mówią Dzień Zakochanych. I my z Kajanem dzisiaj późnym popołudniem, bo na godzinę 18 zaproszeni jesteśmy do naszych bułgarskich przyjaciół na obiad, kolację. Dlatego jak widzicie, jestem już wyszykowana. Z tyłu za mną nawet taka walentynkowa podusia jest, którą chyba na pierwsze albo drugie walentynki Kajan ode mnie dostał i bardzo ją lubi. Często jak ogląda telewizor, to tak sobie po prostu ją trzyma. No i jest to takie cieplutkie wspomnienie, tak jak powiedziałam, pierwszych albo drugich wspólnych walentynek. Jak widzicie, jestem już wyszykowana, zajęło mi to dosłownie 30 minut, nawet nie, to już z górką mówię. No, Kajan oczywiście przyszedł z pracy, zjadł, no i siedzi tam w tej łazience, nie wiem jak długo mu to zajdzie. Dzisiaj robimy te walentynki, nie jutro, ponieważ jutro jest niedziela i jutro po południu już Kajan musi startować ze swoją pracą. Także nie będziemy mogli sobie posiedzieć wieczorem, jakiejś romantycznej kolacji zjeść, więc dzisiaj sobie zrobimy te walentynki wspólne, jak powiedziałam, z przyjaciółmi z Bułgarii. No myślę, że tak do godziny 20, 21 posiedzimy, później przyjdziemy do domu i tutaj zrobimy sobie jeszcze jakąś taką małą romantyczną kolacyjkę z jakąś lampką wina, może wypijemy szampana, zobaczymy. Ja jeszcze Kajanowi na walentynki żadnego prezentu nie dałam. Planuję sobie jutro zrobić takie świąteczne śniadanko. Ja jestem takim skowronkiem, ja bardzo lubię wcześnie rano wstawać i nieważne, czy to jest urlop, czy to jest normalny dzień pracy, czy niedziela, ja praktycznie o godzinie 7 rano jestem już na nogach. No, Kajan znowu lubi sobie dłużej posiedzieć wieczorem, za to, no, jak ma dzień wolny, to tak sobie lubi do 9, nawet do 10 pospać i myślę, że gdybym ja się nie kręciła po mieszkaniu i czasami nie zachowywała się głośniej, no to myślę, że pospałby sobie może nawet i do wpół do 11 w niedzielę. Także postanowiłam, że jeżeli ja jutro rano wcześniej wstanę, to po prostu zrobię takie tureckie uroczyste śniadanko. No i przygotowałam dla niego torta w kształcie serca.
Z odpowiednim oczywiście napisem, ale to dopiero jutro ten tort się pojawi na stole. I nie mogę go dzisiaj na filmiku Wam pokazać, bo na pewno dzisiaj wieczorem on ten filmik będzie oglądał i po prostu niespodzianka by się nie udała. Ale jeżeli jesteście ciekawi, jaki tort przygotowałam dla Kajana, a myślę, że jest bardzo ładny, to zapraszam jutro na Instagrama. Tam na pewno wrzucę kilka fotek i pokażę Wam, jak ten tort wyglądał. Ja od Kajana prezent już dostałam. No i cóż to jest? Zaraz Wam pokażę. Kiedyś mówiłam Wam na jednym z pierwszych filmików, że Kajan to jest taki bardzo praktyczny facet i on bardzo lubi dawać takie prezenty, które będą służyły później mi w dniu codziennym. Kiedyś opowiadałam Wam, że dostałam, nie pamiętam już na urodziny czy na Dzień Kobiet, na przykład nowoczesny, leciutki odkurzacz. No i szczerze mówiąc, dla mnie to było bardzo mało romantyczne, no ale Kajan stwierdził, że ten odkurzacz mi kupił po to, żeby moja praca lekką się stała. Oczywiście on z tego odkurzacza również korzysta. <laughs> Tak. Kiedyś znowu dostałam jakiś tam zestaw bardzo drogich, naprawdę fajnych tureckich garnków. Również jestem z tych garnków bardzo zadowolona i do dnia dzisiejszego no, wspólnie te garnki używamy. W tym roku mój kochany Kajan również spisał się, stanął na wysokości zadania. No i zaraz Wam pokażę, co tym razem dostałam na walentynki. Ale od razu chciałam Wam zaznaczyć, że dla mnie Święto Zakochanych nie jest to plebiscyt, festiwal prezentów i tak naprawdę nie liczy się to, jak drogi jest ten prezent, jak duży jest ten prezent. Dla mnie Dzień Zakochanych, Walentynki jest to dzień, który jest dobrą okazją, żeby w troszeczkę inny sposób wyrazić, jak bardzo się kocha daną osobę. My z Kajanem dosyć często mówimy sobie kocham cię, ale w tym dniu chcielibyśmy to wyrazić jakoś specjalnie i dlatego może obdarowujemy się jakimiś tam prezentami, ale naprawdę nie są to jakieś tam szczególnie drogie prezenty. Chodzi po prostu o pamięć i o to, żeby komuś zrobić przyjemność. Oprócz tego oczywiście zawsze jakaś kartka do tego dołączona jest z jakimiś osobistymi życzeniami, z jakimś ładnym wierszykiem na przykład. I te karteczki gdzieś tam sobie u nas stoją za szybą, oczywiście z datą, żebyśmy wiedzieli, kiedy to było. I naprawdę jest to bardzo miła, fajna pamiątka. No dobrze, ale jeżeli już mówiłam o tych prezentach, no to pokażę Wam, jakie dostałam te prezenty. No i tutaj, o Jezu, słuchajcie, dostałam patelnię. Taką żeliwną patelnię.
Słuchajcie, jest bardzo, bardzo ciężka. Tutaj ma takie wyżłobienia. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Zobaczcie. Ale naprawdę ona jest bardzo, bardzo ciężka. I szczerze mówiąc, jeszcze nie bardzo wiem, co będę na niej smażyła. Myślę, że pierwszą próbę zrobi Kajan i będzie te swoje sławenne steki wołowe na tej patelni robił. Oczywiście przed pierwszym użyciem dostałam instrukcję do przeczytania, jak mam obchodzić się z tą patelnią, ponieważ jest to podobno jakaś dosyć droga i porządna patelnia, więc żadnych gąbek, żadnych druciaków, trzeba na nią bardzo uważać. No więc dobrze, bardzo się cieszę, że pomyślał o mnie, tylko że mówię, troszeczkę jest ciężka. No ale żeby tak nie było, że tylko rzeczy do kuchni zawsze kupuję, no to w tym roku, ponieważ wie, jakie są moje ulubione perfumy i że dosyć dużo ich używam, no więc dostałam swoje ulubione jeszcze perfumy, czyli La Vieste Bella Lancôme'a. Zobaczcie, to są moje ulubione perfumy. Proszę zobaczyć. Myślę, że widać chyba dobrze. Myślę, że wiele pań zna te perfumy i tak jak ja, to była miłość od pierwszego wejrzenia. Oczywiście czasami na jakieś tam specjalne okazje, na przykład bardzo też lubię Coco Chanel Mademoiselle, ale tak na co dzień to jednak te perfumy mi najbardziej odpowiadają. No i dostałam. Oprócz tego, że dla Kajana mam przygotowanego torta na jutro, no zrobię to takie śniadanko tureckie, no postaram się, żeby było wszystko to, co powinno znaleźć się na stole, no to oczywiście też mam jakieś tam, no dobrze powiedziałam już jakieś tam, no to też powiem <laughs> już do końca, że też mam jakieś tam pudełko czekoladek, ale z przyklejonym zdjęciem naszym i również ulubione Kajana perfumy. Także myślę, że będzie zadowolony, ale tak jak mówię, to są jakieś tam tylko drobiazgi i no nie chciałabym, żeby to święto kojarzyło się nam wyłącznie tylko z jakimiś tam prezentami, ale myślę, że wspólnie, jeżeli spędzimy czas miło, przyjemnie, spokojnie, będziemy uśmiechnięci, jak zwykle powspominamy sobie troszeczkę. Myślę, że to jest najważniejsze. I w tym dniu chciałabym, że jeżeli macie jakąś bliską osobę koło siebie, żebyście również miło, przyjemnie ten czas spędzili i wszystkie troski, wszystkie smutki zostawili gdzieś tam za sobą, żebyśmy nie Może nie rozmawiali o rzeczach w tym dniu, które mogą nam sprawić przykrość. Napijcie się dobrej lampki wina, przygotujcie jakieś fajne jedzonko wasze ulubione, włączcie sobie jakiś fajny film albo posłuchajcie waszej ulubionej muzyki i postarajcie się to naprawdę pięknie spędzić. A teraz, moi drodzy, chciałam Wam kilka słów powiedzieć. Tak trochę wzięło mi dzisiaj na wspomnienia o naszych pierwszych walentynkach. Ja wspominam je bardzo miło, Kajan troszeczkę mniej miło. Dlaczego? To zaraz się wszystkiego dowiecie. Myśmy z Kajanem poznali się jesienią na Oktoberfest, był to październik. No i spotykaliśmy się już tam 2-3 miesiące. No i postanowiliśmy zacząć tak spotykać się już na poważnie. Zaczęliśmy coś tam czuć do siebie, jakieś tam pierwsze takie delikatne wyznania, delikatne muśnięcia dłoni. Naprawdę było to bardzo romantyczne. I czasami wydawało mi się, że to jest dziecinne, no ale zawsze tłumaczyłam sobie, że przecież na miłość nie jest za późno i jeżeli czuję jakąś sympatię i coś więcej do mężczyzny, to dlaczego mam to skrywać? No i moi drodzy, nastał dzień 14 lutego. No i chciałam już tak bardziej na poważnie, bardziej oficjalnie powiedzieć Kajanowi, jak bardzo jest dla mnie ważny. No i co tutaj zrobić? Tak po prostu usiąść i powiedzieć: Kajan, fajnie mi się z tobą spędza czas, czuję coś więcej do ciebie niż tylko sympatię, moje serce mocniej bije. No, takich wyznań jeszcze nie było, no ale tak usiąść i po prostu powiedzieć, no to tak dla mnie to takie mało romantyczne. No i właśnie uznałam, że ten 14 luty to jest super okazja, żeby pokazać facetowi, jak bardzo mi na nim zależy i że traktuję go bardzo poważnie. Ja obchodziłam Dzień Walentynek w Polsce zawsze, bo od połowy lat 90. no, walentynki z roku na rok zaczęły coraz bardziej takie popularne się stawać. I dla mnie to było normalne, że jakimś obdarza się osobę, z którą się jest, jakimś tam takim drobnym upominkiem i fajnie, miło spędza się na przykład wieczór przy romantycznej kolacji. I wydawało mi się, że dla Kajana to jest również normalne i on doskonale wie, że 14 luty no to jest Dzień Zakochanych. No i liczyłam na to, że skoro już jesteśmy kilka miesięcy razem, no to wyobrażałam sobie, że No oczywiście teraz fantazjuję i troszeczkę mówię to ironicznie, ale wydawało mi się, że mój książę przyjedzie do mnie na białym koniu i wręczy mi wielki bukiet kwiatów. No a tak na serio to wyobrażałam sobie, że w tym dniu zadzwoni do mnie, no i zaprosi mnie na jakąś romantyczną kolację albo zaprosi mnie do siebie, bo wtedy jeszcze nie mieszkaliśmy razem, no i również coś tam dla mnie przyrządzi. No a ja oczywiście wejdę z jakimś tam prezentem, z jakąś niespodzianką, no i będzie cudownie. No i dobrze, rzeczywiście tak się zdarzyło, że Kajan mnie do siebie zaprosił. Zrobił te swoje słynne steki już wołowe, jakąś tam sałatkę, pieczywo czosnkowe, bo to jest jego takie danie pokazowe. Rzeczywiście wszystko było pyszne, butelka wina była również. No, ale ja oczywiście wystroiłam się na tą kolację jak stróż Boże Ciało. No i właśnie zrobiłam identycznego torta, jakiego przygotowałam na jutro. Czyli upiekłam ciasto czekoladowe, ale w kształcie serca i oblałam je taką czerwoną pomadą i nie napisałam kocham cię ani I love you, ale napisałam tekst dla kogoś, kto jest bardzo bliski memu sercu. Dla kogoś, kto jest bardzo bliski memu sercu. Tak, taki napis widniał na tym torcie. No, oczywiście po pracy do północy robiłam tego torta. Wyszykowałam się, no i jadę. No, Kajan otworzył mi drzwi. No i oczywiście mówi, a co ty tam masz? Znowu jakieś ciasteczka kupiłaś? Ja mówię, niespodzianka. Aha. Ach, no tak, przecież dzisiaj 14 luty. I taką konsternację w jego oczach zobaczyłam. No i wziął tego torta, otworzył to pudełko. No i jakież było jego zdziwienie, kiedy zobaczył torta w kształcie serca. No i taki dosyć wymowny, jednoznaczny napis na tym torcie. No on przygotował tylko kolację, chociaż dla mnie to było naprawdę aż, a nie tylko. No ale myślę, że chyba gdyby wiedział, że ja przyjdę z jakimś prezentem, no to myślę, że pewnie też coś by kupił. I oczywiście podziękował bardzo, pocałował mnie w rękę, że zrobiłam mu bardzo dużą niespodziankę i on tego torta przyjmuje jako wyznanie miłości. I powiedział, przepraszam Margarita, że nie przygotowałem dla ciebie żadnego prezentu, ale tak naprawdę takich prawdziwych walentynek to ja jeszcze nigdy w życiu nie obchodziłem.
Oczywiście nie jesteś pierwszą kobietą w moim życiu, ale nigdy z moją partnerką nie obchodziłem walentynek jakoś specjalnie uroczyście. Czasami gdzieś tam wybraliśmy się do kina albo po prostu wspólnie zrobiliśmy jakieś tam jedzenie, ale nie było u nas tradycji obdarowywania się prezentami. Nikt nikomu miłości w tym dniu nie wyznawał. Jak ja jeszcze byłem w Turcji wiele, wiele lat temu, to święto Świętego Walentego dopiero raczkowało. Nie było tak popularne jak dzisiaj. Więc jak byłem młody, to po prostu nie było takiej tradycji, że między dziewczętami i mężczyznami była wymiana jakichś takich słodkich, serduszkowych prezentów. Później już tutaj w Austrii również, jak powiedziałem, nie mieliśmy tradycji specjalnego obchodzenia walentynek, a nawet wręcz przeciwnie, czasami śmialiśmy się z tego, że jest to tylko i wyłącznie nabijanie kasy sklepikarzom. A ty nie dosyć, że własnoręcznie zrobiłaś tego torta, to jeszcze umieściłaś na nim taki wspaniały napis. I szczerze mówiąc, zaniemówiłem i nie bardzo wiem, co mam powiedzieć, ale obiecuję ci, że odwdzięczę ci się po stokroć. No i moi kochani, rzeczywiście tydzień później, w sobotę znowu przygotował specjalną kolację dla nas i dostałam oczywiście już z cukierni, nie zrobił tego sam, równie pięknego, dużego torta w kształcie serca. I na tym torcie widniał napis: też Cię kocham, na zawsze Twój. Więc muszę Wam powiedzieć, że było to bardzo sympatyczne. Do dzisiaj czasami śmiejemy się z tego, ale tak troszkę z łezką w oku wspominam te pierwsze walentynki i staram się, żeby jednak ten symboliczny właśnie tort w kształcie serca pojawiał się za każdym razem w tym dniu na naszym stole. A to, moi drodzy, do tego torta tydzień po walentynkach już dołączona była taka kartka od Kajana, którą trzymam do dnia dzisiejszego w moich dokumentach. I jest to kartka tutaj z napisem z okazji walentynek i w środku I w środku jest taki tekst. Moja ukochana Margarito, życzę Tobie i nam, żeby takich pięknych walentynek, jakie mieliśmy ostatniego tygodnia, żebyśmy mogli jeszcze spędzać razem co najmniej następne 50 lat zusammen, czyli razem, w szczęściu, w zdrowiu. Twój na zawsze Kajan. Słuchajcie, bardzo jest to sympatyczne, bardzo miło, dlatego do dnia dzisiejszego trzymam tą karteczkę z innymi dokumentami, które dla mnie są bardzo ważne. Nie chciałabym, żeby gdzieś się zapodziała. Mam nadzieję, że w Dniu Walentego od swoich ukochanych osób podobne życzenia również otrzymacie. Moi drodzy, słyszę, że Kajan już się wyszykował, więc pomału, pomału będziemy się już zbierać i będziemy na tą naszą obiadokolację do naszych znajomych iść. Życzę Wam dzisiaj pięknego wieczoru, cudownych wrażeń, cudownych, miłosnych wyznań. Jeżeli dzisiaj nie będziecie obchodzić walentynek, to jutro życzę Wam cudownego dnia. Moi drodzy, kochajcie się, szanujcie się, dbajcie o siebie nawzajem, idźcie na kompromisy. Naprawdę nie warto czasami kłócić się o jakieś głupoty. Życie jest tak krótkie. Trzeba je chwytać, trzeba z niego korzystać. Nie bójcie się powiedzieć swoim bliskim: kocham Ciebie, zależy mi na Tobie, jesteś bliski memu sercu. Nie wiemy, ile jeszcze będziemy żyć. Nie wiemy, jak długo jeszcze będziemy mieli możliwość wspólnie iść przez to życie z ukochaną osobą. Dlatego nie szczędźmy pięknych słów, nie szczędźmy miłości. Życzę Wam tego w tym dniu świętego Walentego. I cóż, widzimy się już za tydzień. Pa, pa!